Dobry wieczór, Prawda Futbolu Ekstra kłania Wam się bardzo nisko. Wiem, że są ważne mecze Barcelony. Paweł Stańko mi tu pisał, że jeszcze Chelsea gra. Też niezwykle istotny mecz chyba z Southampton, natomiast ja wiem, że są mecze ważne, mecze ważniejsze, rozgrywki ważne, rozgrywki ważniejsze i rozgrywki najważniejsze. A rozgrywki najważniejsze to są oczywiście dla mnie te wszystkie krajowe, czy to jest Ekstraklasa, czy to Puchar Polski, czy to Betclic Pierwsza Liga. No sporo tego się zbiera, no ale wiadomo, że koszula bliższa ciału, dlatego dzisiaj no korzystając z tego, że wiem, że teraz są emocje związane z innymi rozgrywkami, dlatego tutaj taką lukę znalazłem, aby tu z wami się podzielić swoimi przemyśleniami przed tym jutrzejszym meczem Legii Warszawa z Jagiellonią Białystok, ale też na początku wielkie gratulacje, słowa uznania dla Ruchu Chorzów, który awansował do półfinału Pucharu Polski. Obejrzałem ten mecz z Koroną, no tak byłem ciekaw tego, jak ten mecz się potoczy, gdyż Korona jest rozpędzona od początku 2025 roku i Ruch po tym laniu, któremu sprawiła Wisła Kraków w sobotę na Stadionie Śląskim, to powiem szczerze, no spodziewałem się dzisiaj naprawdę takiego zderzenia, no takiej pędzącej lokomotywy z jakimś bardzo małym samochodem osobowym, bo wydawało mi się, że Korona będzie dzisiaj, znaczy była zdecydowanym faworytem i to ona będzie nadawała ton tej grze. Tak też było, ale Ruch był cierpliwy. Ruch czekał na swoje szanse, gol po stałym fragmencie gry, później gol po błędzie Xaviera Dziekońskiego, natomiast no, ten stan murawy, tak jak była kamera, to po lewej stronie no widać, gdzie stała scena na Sylwestrze w Chorzowie, bo jest dosłownie wyrysowana, to wszystko się zgadza. No, Korona nie strzela dwóch rzutów karnych, sytuacja bardzo niecodzienna, bym powiedział, i oba Bielecki broni i tutaj trzeba oddać dzisiaj bramkarzowi Ruchu, że naprawdę spisywał się znakomicie. Korona nie wykorzystuje świetnej sytuacji, nie wykorzystuje jej Mariusz Fornalczyk, który wpadł w pole karne, był sam na sam z golkiperem Ruchu, natomiast uderzył obok słupka. No ale Ruch też swoje sytuacje miał. Ruch był cierpliwy, czekał, taki wyrachowany dzisiaj miałem wrażenie. Był zespół trenera Dawida Szulczka. No i Ruch melduje się w półfinale. Czy melduje się zasłużenie? Pewnie gdybyśmy liczyli sytuację, no to wychodziło gdzieś na remis, więc to takie dwubramkowe zwycięstwo pewnie z perspektywy takiego obrazka niekoniecznie, no ale no właśnie forma Bieleckiego tutaj zaważyła. Natomiast jutro starcie absolutnie wagi super ciężkiej przy Łazienkowskiej. Starcie bardzo, bardzo istotne dla jednych, jak i drugich, bo Legia tak naprawdę, Legia musi. Ja taki celowo tytuł dałem tego live'a, że Legia musi, bo Legia jest na musiku. Dzisiaj 8 punktów straty do liderującego Lecha Poznań, to nawet trener Fejo mówił w Lidze Plus Ekstra, że widzi szansę na Mistrzostwo Polski, ale są one minimalne. Ja nawet nie patrzyłem na wyliczenia Piotrka Klimka po tej kolejce, choć pewnie to jest 3 sekundy, żeby to sprawdzić, bo mam tutaj portal X otwarty pod ręką. No ale to są absolutnie szanse, moim zdaniem, jakieś no, na granicy błędu statystycznego. 1,9%, tak wyliczył Piotrek Klimek. Ja serdecznie Was zachęcam do tego, abyście oddali głos w sondzie, bo jest sonda zamieszczona na czacie, kto awansuje do półfinału, czy to będzie Legia, czy to będzie Jagiellonia. Na razie zdecydowana przewaga mistrzów Polski, 68%. A o łapki w górę oczywiście proszę, apeluję, to jest bardzo, bardzo ważne. Kłaniam Wam się bardzo, bardzo nisko na czacie, bo jest Was coraz więcej. Natomiast jutro starcie dla Legii niezwykle istotne w kontekście tego, że Legia tym Pucharem Polski może w jakikolwiek sposób w końcu zmazać plamę z tych kompletnie nieudanych czterech pierwszych spotkań 2025 roku. Dzisiaj Michał Trela zamieścił taki wpis, że przecież Legia miała idealny terminarz ku temu, by się rozpędzić. Ja też o tym wielokrotnie mówiłem, no ale słusznie Michał zauważył, że Legia gdyby zdobyła komplet punktów, to miałaby dzisiaj w dorobku tyle samo oczek, co Lech Poznań. I te humory w Warszawie, w stolicy byłyby zupełnie, zupełnie inne. Natomiast Legia ma gigantyczny problem z tym, aby mecze przede wszystkim wygrywać w Ekstraklasie, bo dzisiaj Legia po 22 kolejkach ma tych zwycięstw łącznie mniej, aniżeli meczów niewygranych, bo to jest 10 zwycięstw, 6 remisów i 6 porażek. Bilans meczów na wyjeździe, gdzie na 11 spotkań Legia zdobyła zaledwie 13 punktów. To jest średnia na poziomie 1,18. Jest ona naprawdę katastrofalna. No, z taką średnią na wyjazdach nie da się walczyć o Mistrzostwo Polski. Ponadto też <laughs> warto zauważyć, że w tym sezonie, jeżeli chodzi o Legię Warszawa i takie seryjne wygrywanie meczów, no bo seryjne to jest co najmniej 2 mecze lub więcej, tak? To tylko dwukrotnie w obecnych rozgrywkach Ekstraklasy zdarzyła się taka sytuacja, że Legia była w stanie wygrać mecz i w kolejnym meczu również zgarnąć 3 punkty. Na dzień dobry taka sytuacja wydarzyła się w kolejkach numer 1 i 2, bo Legia pokonała wtedy Zagłębie Lubin 2-0, później wygrała z Koroną Kielce 1-0, no ale już w trzeciej kolejce 1-2 z Piastem Gliwice. No i później taka sytuacja wydarzyła się w kolejkach 12, 13 i 14, czyli 2-0 z Lechią, 4-1 z GKS-em Katowice i 2-1 z Widzewem Łódź, a później bolesne przebudzenie w Poznaniu, sromotna porażka 2-5 z Kolejorzem. Więc to jest taka pierwsza rzecz, która mi się absolutnie rzuca w oczy, tak? Bo ja dzisiaj do tego live'a też się troszeczkę przygotowywałem. Natomiast też rzuca się w oczy taka statystyka, kiedy Legia gra raz w tygodniu, bo kiedy Legia gra raz w tygodniu, no to też te punkty to w Ekstraklasie no generalnie są na poziomie bardzo, bardzo słabym, bo Legia grająca raz w tygodniu, to tutaj patrzę, tak jest, 10 spotkań w Ekstraklasie i średnia punktów 1,4 na mecz, łącznie 14 punktów zdobytych, bo to był tak, mecz z Zagłębiem Lubin 2-0 wygrany, później Legia weszła w taki tryb grania co 3 dni, ja tylko chcę sobie to otworzyć terminarz tutaj według daty. Później weszła Legia w ten tryb grania co 3 dni, no ale z racji tego, że no do końca wakacji Legia grała co 3 dni, natomiast później po tej wrześniowej przerwie na reprezentację tej pierwszej, no był ten, no nie powiem miesiąc, no były 3 mecze z rzędu, gdzie Legia mogła pełnym mikrocyklem pracować i te mecze zakończyły się wynikami 0-1 z Rakowem Częstochowa, 0-1 z Pogonią Szczecin i remis z Górnikiem Zabrze 1-1, później mecz z Realem Betis, mecz z Jagiellonią zremisowany, znowu przerwa na kadrę, znowu pełny mikrocykl, no i tu jest zwycięstwo 2-0 z Lechią Gdańsk i później Legia weszła w ten system grania co 3 dni, aż do listopadowej przerwy na kadrę. Po przerwie Legia wygrywa z Cracovią 3-2 i później znowu granie co 3 dni, co 3 dni, co 3 dni. I ostatni tydzień przerwy to był taki już pomiędzy meczami w europejskich pucharach, więc tego nie biorę pod uwagę i tak Legia ten mecz ostatni z Djurgården przegrała 1-3, natomiast no teraz 4 punkty w 4 meczach, też granie co tydzień, więc to jest te mecze wszystkie to jest tak: Zagłębie 2-0, Raków 0-1, Pogoń 0-1, Górnik 1-1, Lechia 2-0, Cracovia 3-2, Korona 1-1, Piast 0-1, Puszcza 2-0 i Radomiak 1-3. 14 punktów w 10 spotkaniach, więc jest to liczba no bardzo słaba, tak, bo patrząc pod uwagę, biorąc pod uwagę dorobek punktowy Legii, to jest łącznie 36 punktów. Zresztą dzisiaj portal legioniści.com przedstawił takie bardzo ciekawe zestawienie, że to jest drugi najgorszy wynik w ostatnich 10 latach po 22 kolejkach, 36 punktów, więc tam było 14, no to 22 punkty Legia zdobyła w pozostałych 12 meczach, więc przy graniu co 3 dni Legia ma średnią na poziomie 22 punkty, podzielić na 12 meczów, to jest 1,83, więc no, być może to jest ten moment, kiedy wchodzi granie co 3 dni i Legia w ten sposób złapie formę, choć oczywiście to jest bardzo, bardzo marne pocieszenie. Ale jak to wyglądało? Legioniści.com przedstawili dokładne statystyki. Ten sezon 36 punktów, sezon poprzedni 37, sezon 22, 23, 43 punkty. Najgorszy sezon 21, 22, 22 oczka, 20, 21, 48 punktów. To był zdecydowanie najlepszy sezon Legii po 22 kolejkach i później 42 punkty, 42 punkty, 41, 38, 43 i 42 oczka. Tak to wygląda, więc jeżeli chodzi o to, co tutaj pytacie, jeżeli chodzi o składy, no to tak generalnie tu banerów żadnych nie przygotowywałem, ale no to domyślam się, że Legia zagra jutro w składzie no bardzo zbliżonym do tego z Radomiakiem, choć zakładam, że wróci Steve Kapuadi, że będzie on już do dyspozycji. Myślę, że jednak Vladan Kovačević wyjdzie w pierwszym składzie. No, jeżeli chodzi tu o prawą obronę, lewą obronę, to bym się nic nie spodziewał, żadnych zmian. Myślę, że Jan Ziółkowski na środku. Jeżeli chodzi o środek pola, to pewnie Elitim, Kapustka. No i tu mam znak zapytania, czy Oyedele, czy Augustyniak, choć wydaje mi się, że Gonzalo Feio postawi na bardziej doświadczonego Rafała Augustyniaka, z racji też tego, że w Europie W Europie często Legia korzystała z tego, że Rafał Augustyniak schodził jako trzeci stoper, jako wsparcie tej linii defensywnej, więc zakładam, że jutro może być podobnie. Zresztą Maxi Oyedele zagrał słaby mecz w Radomiu, tak samo jak katastrofalny mecz zagrał Sergio Barcia, dlatego wydaje mi się, że tu może dojść do rotacji. No a z przodu myślę, że tu zmian też nie będzie, czyli Biczachczjan, Morishita i w ataku Ilja Szkuryn. <laughs> A tutaj tak, pan Bianko pyta, kiedy Jaga przegrała ostatnim razem jakiś mecz. No tydzień temu ze Stalu, tutaj bardzo dobrze Bartic mi wyjaśnia. Natomiast jeżeli chodzi o Jagiellonię, no to Jagiellonia też ma swoje problemy, tak, bo Jagiellonia choćby w tym ostatnim meczu, no Duszan Stojnowicz gdzieś tam się, z tego co pamiętam, mógł wysypać w kontekście kontuzji, się pojawił Mateusz Skrzypczak, na pewno to było w drugiej połowie, no ale tutaj też wydaje mi się, że Sławomir Abramowicz, Norbert Wojtuszek i Moutinho na bokach, w środku Ebose ze Skrzypczakiem, no w środku pola myślę, że Flak jako taki pewniak, no i pytanie, kto obok niego, wydaje mi się, że bardziej Kubicki. Przed nimi Jesus Imaz w ataku, Afimico Pululu, no na skrzydłach myślę, że Darko Czurlinow oraz, nie wiem, no tu Villar albo Hansen, to Łamańca można spokojnie dawać. Tak bym ja to widział. Dawajcie też znać w komentarzach, jak wy widzicie te składy, jak to wy byście przygotowali, jeżeli chodzi o Legię i o Jagiellonię. <laughs> Hat-trick Szkurina tutaj pisze Szymon, którego serdecznie pozdrawiam. Tak, Kovačević. No wydaje mi się, że tu będzie Gonzalo Feio próbował budować Vladana Kowacewicza. No też z jakiegoś powodu, no Gabriel Kobylak dostał zielone światło na zabieg. Z jakiegoś powodu szukano nowego klubu Kacprowi Tobiaszowi. Ostatecznie to się nie udało ze względu na to, jakie zapisy miały być w umowie pomiędzy klubami, czyli tam dotyczące występów Kacpra Tobiasza. No i to takie pytanie, które tu Zibi 10 wrzuca. Czy i kiedy Feio zostanie zwolniony z Legii? No ja też nad tym pytaniem się oczywiście cały czas zastanawiam, bo jeżeli chodzi o zmianę trenera, to cały czas jednak ja wracam do takiej genezy tego, skąd ten problem się tutaj może pojawić. No nie ma dyrektora sportowego, no i na razie nie zanosi się, żeby przez najbliższe 3 dni Legia zatrudniła nowego szefa pionu sportowego, więc no kto miałby wybrać tego trenera i to jest dla mnie taki największy dylemat, choć oczywiście gra Legii, no Szymon Janczyk dzisiaj na przykład, dzisiaj czy wczoraj, ale dzisiaj ja na pewno ten tekst czytałem, Szymon Janczyk napisał, że Legia zagrała najgorszy mecz swój w historii w ogóle pomiarów, chyba StatsBomb. I tam jasne statystyki, jasne liczby wykłada Szymon, no po prostu kawę na ławę, ja absolutnie się z tym zgadzam. No pewnie no takie publicystyczna teza, można było postawić ją bezpośrednio po meczu w Radomiu, ale tam no, totalnie nic się nie zgadzało. Nie zgadzało się zarówno w ofensywie, jak i w defensywie, jak to mówił Adam Nawałka. Natomiast jeżeli chodzi o Jagiellonię Białystok, no to takie 70 minut naprawdę bardzo dobrego meczu moim zdaniem z Cracovią, no i później w końcówce ta drużyna się nie wiem czy pogubiła, no ale po prostu pozwoliła na Cracovii na zbyt dużo, tak <laughs> mi się wydaje. Po prostu wielki Radomiak odpalił. To jest tak, no, ale Cracovia też odpaliła, chociaż Cracovia ma same remisy chyba w ostatnich, nie wiem, 6 spotkaniach, tak mi się wydaje. Pozdrawiam Brajno, a co jeśli Feio jest tylko do momentu, w którym nowy dyrektor sportowy przyjdzie ze swoim trenerem, ale drogi Brajno, kiedy ten dyrektor sportowy przyjdzie? To jest pytanie podstawowe, bo tutaj, no nie wiem, no jest takie już 2 miesiące bez królewia, tak ja bym to nazwał, bo tu nie ma kto podejmować decyzji, tak? No, mamy komitet transferowy, który no okej, rozumiem, że jest 6 osób i tak dalej, no ale jednak ktoś powinien to wszystko firmować swoją twarzą i to przekazywać. No tak jak tutaj w tym momencie to wygląda, to po prostu dla mnie to jest takie rozmywanie trochę odpowiedzialności. Widzę nowy transfer, 2 miliony euro kapita do Legii na 5 <laughs> lat, więc no, to ciekawe spostrzeżenie Szymona, że tutaj kapita może trafić. Natomiast jutro mecz na pewno moim zdaniem pod wielkim ciśnieniem. No i dałem w tytule Legia musi, Jagiellonia może, ale kiedy choćbyście przeczytali, mam nadzieję, że tak, w tygodniku Piłka Nożna wywiad z Jesusem Imazem, no to Jesus Imaz mówił tam no, dość jasno, że on by Puchar Polski chciał w końcu wygrać, bo tego mu w Polsce brakuje. Więc jeżeli chodzi o jego takie też złe wspomnienia, no to Jesus Imaz mówił przecież o tym finale Pucharu Polski na Stadionie Narodowym, właśnie w którym Jagiellonia przegrała z Lechią Gdańsk. Mówi, że no, źle wspomina ten obiekt i właśnie chciałby te złe wspomnienia wymazać, zastąpić je wspomnieniami znacznie milszymi, wspomnieniami znacznie piękniejszymi, bardziej kolorowymi. Więc ja jutro zakładam, że no, tu nikt nie może sobie pozwolić na odpuszczenie tego spotkania, bo no, to jest mecz absolutnie prestiżowy. Pamiętam po losowaniu, że były takie określenia, że przedwczesny finał. No i ja jutro liczę, że po prostu Piłkarze obu zespołów dojadą absolutnie do tego, co stworzą kibice, bo absolutnie co do kibiców i takiej otoczki tego spotkania jestem spokojny. Natomiast mam nadzieję, że piłkarze stworzą taki, no jak to w środku tygodnia potrafili już tworzyć w tym sezonie znakomity, znakomity spektakl. Grają o dużą kasę, tutaj zaznacza Dariusz Nieznane, tak, o dużą kasę, ale też przypomnijmy, że jeżeli chodzi o Puchar Polski, no to zwycięzca startuje w eliminacjach Ligi Europy. To też są zupełnie inne pieniądze. To jest margines błędu w postaci przegrania jednego dwumeczu w eliminacjach, więc no tutaj ten mecz ma na pewno bardzo dużo podtekstów. Ten mecz no myślę, że powinien elektryzować całą Polskę. Ja na to spotkanie się jutro wybieram, więc też serdecznie zachęcam, abyście jutro obejrzeli, więc live będzie albo w czwartek rano, zależy, o której jutro się mecz skończy, albo jutro bardzo, bardzo późnym wieczorem. Więc jeżeli ten komentarz uważam, że jest mega trafny, bo na logikę Jagiellonia prezentuje się ze znacznie lepszej strony w tym roku kalendarzowym niż Legia. <laughs> Natomiast jeżeli chodzi o logikę takiego uniwersum naszej piłki, no to biorąc pod uwagę dzisiejszy choćby mecz Ruchu Chorzów z Koroną Kielce, to powinna awansować Legia, więc to jest no, komentarz, myślę, że bardzo, bardzo trafny. Ja się pod nim absolutnie podpisuję. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, że mimo tak późnej pory i tak wspaniałych meczów w telewizji, jednak ponad 250 osób znalazło się na live'ie Prawdy Futbolu Ekstra. Kłaniam Wam się nisko. Jeżeli chodzi o subskrypcję i łapki w górę, te przyciski są do Waszej dyspozycji. Dajcie znać w komentarzach, jakie składy wy proponujecie na ten jutrzejszy mecz i kto wygra według Was. Ankietę możemy zakończyć. I ankieta 62% z Was sugeruje, że Jagiellonia ten mecz wygra, więc taka jest wola widzów Prawdy Futbolu Ekstra. Dobrej nocy Wam życzę, trzymajcie się, cześć.